One, two, three, funky.
My darling, I love you, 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 I love you.
Hejo, witajcie na moim kanale. Z tej strony jak zwykle wasza Kiki. Jak się dzisiaj czujecie? Jak wam mija dzień? Mam nadzieję, że wspaniale. Tak? No to dobrze. Ja dzisiaj przychodzę do Was z ekscytującym filmikiem. Jeśli oglądaliście mój poprzedni filmik odnośnie produktów z Action, to na pewno wiecie, że kupiłam nowy szkicownik. A co idzie za nowym szkicownikiem? Nowe rysunki, nowa okładka, nowe życie. Szkicownik ten ma kartonową okładkę, więc fajnie tutaj będą e, sprawdzać się markery Posca lub gwasze, czy też akryle, z racji tego, że to są mocno kryjące farby, fajnie pokryją właśnie ten kartonik. Oczywiście nie ma co tutaj kombinować z akwarelami czy z markerami zwykłymi, takimi jak Copic, ponieważ no, będzie przebijać ten karton i te kolory nie będą takie jaskrawe i żywe, a dobrze wiecie, że ja takie uwielbiam, także tak, zostaniemy przy gwaszach. Od razu się przyznaję, że specem od gwaszy nie jestem. W ogóle nie miałam do czynienia z farbami, które są mocno kryjące. Zazwyczaj wybierałam akwarele lub markery, dlatego to będzie nie lada wyzwanie, ale cieszę się, że Wy będziecie w tym wyzwaniu razem ze mną. Będzie mi na, na pewno trochę przyjemniej. Zapraszam Was do uczestnictwa w tym niesamowitym przedsięwzięciu i już bez zbędnego gadania, jak zwykle, przejdźmy na moje biurko. Także bierzcie swoje szkicowniki, kartki, markery, gwasze, siostrę, brata, mamę i chodźmy. Let's go! No dobra, to teraz szkic. Hejo, z tej strony Kiki zza mikrofonu. Jak wiecie, ostatnio próbowałam tworzyć filmiki jednocześnie mówiąc do Was o tym, co aktualnie robię, ale jestem zbyt nieogarnięta, żeby taki filmik faktycznie wyszedł. Sam pomysł na okładkę wzięłam z kanału Drawing with Waffles, który możecie kojarzyć. Uwielbiam to, że ona właśnie swoje szkicowniki nie dość, że numeruje, to jeszcze tworzy przefantastyczne okładki i bardzo jej pozazdrościłam. Ja powoli przekonuję się do tego, żeby ponumerować swój pierwszy szkicownik, ale mam wrażenie, że jest to za duża presja jak na razie. Na pewno nadejdzie taka chwila, że stwierdzę, tak, to będzie ten mój pierwszy szkicownik i od tego zacznę moją kolekcję. Jeśli chodzi o sam szkic, to nie muszę się tutaj rozdrabniać, widzicie, co robię. Bardzo fajnie pracowało się na tym kartoniku ołówkiem, także tutaj nie było żadnych problemów. Za bardzo też nie przejmowałam się błędami, bo wiedziałam, że czy to Posca, czy gwasze przykryją ewentualne błędy ze względu na to, że są mocno kryjące. I miałam też pewność, że tego ołówka nie będzie widać. Więc to było tylko i wyłącznie po to, żebym miała swoje linie pomocnicze.
No dobra, skończyłam już szkic, jestem z niego zadowolona, więc lecimy z kolorowaniem. Do wymazania szkicu użyłam gumkę chlebową, tak jak zawsze, żeby zostały tylko delikatne linie. Na początku zaczęłam pracę z markerami Posca, z racji tego, że miałam bardzo fajne kolory, które nadawały się też do skóry. Jednak były one zbyt agresywne do tego papieru. Miałam nadzieję, że z racji tego, że jest to karton, to nie będą one mm, przecierać go, nie będą go niszczyć. Jednak po kilku warstwach już zaczęłam widzieć, że dzieją się złe rzeczy. I właśnie w tym momencie postanowiłam, że spróbuję moich sił w gwaszach. Tak jak mówiłam, nie jestem mistrzem gwaszy. Ja tak naprawdę kupiłam je, bo widziałam na Instagramie świetne prace wykonane właśnie tymi farbami i leżały one w mojej szafce już chyba z dwa czy trzy lata, także nie ma się tutaj czym chwalić, ale tak niestety czasami robię, że kupuję coś, bo akurat zobaczę w sklepie plastycznym, no i później rzucam do szuflady, a tak naprawdę robię tym co zawsze, czyli albo akwarelami, albo markerami, a to sobie leży i się kurzy. Ciekawostka językowa. Słowo gwasz pochodzi z języka włoskiego i oznacza wilgoć lub rosę. Wiedzieliście o tym? O gwaszach wiedziałam tylko tyle, że są właśnie mocno kryjące i nie pracuje się nimi tak jak akwarelami. Moje gwasze są z firmy Phoenix, nie są one jakoś szczególnie z górnej półki, ponieważ za dwadzieścia cztery kolory zapłaciłam około trzydzieści złotych, także spokojnie one tutaj, jeśli chodzi o początkujących, też są bardzo przyjazne. Ja jestem przyzwyczajona do tego, że gdy maluję akwarelami, to biały kolor jest mi właściwie zupełnie niepotrzebny. Czasami zastanawiałam się, po co on właściwie w paletce jest. Pracując z gwaszami, sięgałam po ten biały kolor praktycznie cały czas, mieszając go z innymi, dzięki czemu powstawały przepiękne pastelowe kolorki. To było coś, czego obawiałam się najbardziej, że właśnie będę miała problem z tymi podstawowymi kolorami, które stosuję jako bazę, z racji tego, że ja bardzo lubię jasne kolory, czuję się z nimi komfortowo i po prostu dobrze mi się z nimi pracuje. Przy mieszaniu tych farb odczuwałam jakąś dziwną satysfakcję, ponieważ są one gęstsze niż akwarele i dzięki temu lepiej widać to, jak one się mieszają i tworzą nowe kolory, co było fascynujące. I tak naprawdę nie miałam tutaj problemu z tym, żeby stworzyć kolor, który miałam w wyobraźni lub do, do którego dążyłam. Bardzo podobał mi się i kolor skóry, i później cienie, które nakładałam, a także kolor włosów, który wyszedł mi naprawdę fajnie, pastelowo, właściwie taki kolor gumy balonowej. Przy pracy z gwaszami podobało mi się też to, że dodając wody mogliśmy uzyskać naprawdę fajną konsystencję. Z tego, co czytałam, dodawanie wody jest niezbędne, ponieważ gdy damy farbę prosto z tubki, będzie się ona później kruszyć i łuszczyć, a tego nie chcemy. Zbudowanie odpowiedniej konsystencji gwaszy wcale nie było trudne. Myślałam, że będę się tutaj bardziej pocić. Na szczęście po dodaniu kilku kropli ona faktycznie stawała się taka jak śmietana i bardzo przyjemnie rozprowadzało się ją na papierze.
No ale w końcu przyszedł czas na kolor żółty. I tutaj zadziało się coś złego. Nie wiem do końca, czy to przez to, na czym pracowałam, czy to przez samą farbę. Być może dodałam po prostu za mało wody i przez to właśnie ten żółty kolor zaczął mi sprawiać no problemy, muszę to przyznać. Jeśli chodzi o jej ogrodniczki, to użyłam tutaj ciemniejszego koloru i jestem z niego zadowolona, ponieważ dał on fajny kontrast do całego jasnego rysunku, czyli do jej włosów, do jej skóry, do żółtego sweterka i ładnie podbił te wszystkie kolory. Przy tej ciemniejszej farbie zobaczyłam, że trudniej jest uzyskać gładki efekt, no ale to też ze względu na to, że jest to podkład kartonowy, czyli nie jest to gładka kartka, no i też trudniej było uzyskać właśnie taki efekt gładkiej tafli. Jeśli chodzi o ten żółty kolor, to ja później ratowałam się poską, także już dałam sobie spokój z gwaszami. No ale poska też tutaj nie była łatwa, także musiałam się natrudzić. Koniec końców faktycznie na tym, na tej okładce widać, że ten żółty no nie jest jakiś świetny. No i po bliższym obejrzeniu coś się tam dzieje niedobrego. Z racji tego, że sama postać wyglądała dosyć smutno, zdecydowałam się dodać także lekkie tło. Niebieskim kolorem szybciutko uzupełniłam te dwie linie pomocnicze, które zrobiłam linijką. No i domalowałam białe chmurki. Tutaj też wspomogłam się poską. Nie pokryły one w stu procentach, ale specjalnie zostawiłam na dole chmurki takie mm, przebijające paski. Dzięki temu wydają się one bardziej atrakcyjne, te chmurki w sensie. Kropki chciałam dodać tak o od siebie. Później dopiero się skapnęłam, że to właściwie wygląda jak śnieg, a ona pije kawę, jest szczęśliwa i nie ma kurtki, więc jak ten śnieg tam pasuje. No ale nieważne, to są kropki, to nie jest śnieg, dobra? Później już tylko delikatnie dodałam cienie, tam gdzie czułam jeszcze taką potrzebę, czyli szczególnie na skórze i na jej ubraniu. Ogólnie byłam bardzo zadowolona z tego, jak łatwo było mi dobrać odpowiednie kolory. Bałam się, że może tutaj będę trochę szła w jakieś ekstrema i będą one za ciemne lub będą się za bardzo wybijały. No i na końcu zrobiłam coś, co sprawiło mi po prostu ogromną przyjemność, czyli obrysowywanie cienkopisem. Ogólnie jest coś w tym niesamowitego, tak samo mam z markerami Copic, że gdy nałożę najpierw kolory, a dopiero później obrysowuję całą postać, to jest tak przyjemne, że do niczego innego tego nie można porównać. Mam wrażenie, że w drugą stronę, czyli jeśli najpierw zrobimy line art, a dopiero później dodajemy kolory, to jest inne uczucie. Tutaj mamy kolory i cieniowanie i właściwie kończymy rysunek tym, że robimy obrys, to to wszystko dostaje nagle takiego kopa i ten rysunek wychodzi z tej kartki. Bardzo przyjemne, naprawdę.
Ten proces zostawiłam Wam cały do obejrzenia, ponieważ dla mnie też on był ciekawy i tak jak mówię, jest to jakoś dziwnie satysfakcjonujące. Oczywiście większość filmiku zakrywam Wam obrys ręką, bo czemu by nie. Ogólnie naprawdę wiele rzeczy musiałam wyciąć, ponieważ ciągle wchodziła moja głowa, albo Fredzia, albo <laughs> po prostu ciągle mi coś przeszkadzało. Jak to jest? I przez chwilę zostawiłam Wam też proces w czasie rzeczywistym, żebyście zobaczyli, jak wolno to robię tak naprawdę. No, ale na koniec dodałam już tylko odblaski, tam gdzie czułam taką potrzebę, bo mam wrażenie, że one też dużo dają do rysunku, a zresztą chciałam się jeszcze pobawić białą poską. Więc jakie są zalety gwaszy? Na pewno łatwiej jest naprawić błędy niż w akwarelach. I ja się czułam normalnie, jakbym miała dane kontrol Z, tak jak mamy na komputerze, z racji tego, że możemy tutaj pracować z ciemniejszego na jasne. Wow, to było naprawdę fajne. Bardzo fajnie się mieszają te kolory. Nie miałam problemu z uzyskaniem takich kolorów, jak ja chciałam, jakie sobie wyobraziłam. Na plus na pewno intensywność kolorów, z racji tego, że akwarele są farbami transparentnymi. Czasami mam wrażenie, że właśnie trudno jest uzyskać mocne, nasycone kolory, które ja bardzo lubię. Oczywiście zależy to od preferencji, ale tutaj na pewno na plus można robić ciekawe rzeczy i zachęcam Was do spróbowania. I według mnie gwasze są łatwiejsze w użyciu niż akwarele. Oczywiście jest to moja opinia, z którą możecie się nie zgadzać. Ja uważam, że te farby są bardziej intuicyjne i łatwiej jest uzyskać pożądany efekt niż w akwarelach. No i to tyle z mojego gadania. Dajcie znać, czy okładka Wam się w ogóle podoba i czy chcielibyście jeszcze zobaczyć taki filmik. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy korzystacie z gwaszy, czy może jednak preferujecie akwarele, tak jak ja. Więc czekam na Wasze komentarze i już lecimy do outro. Oczywiście jak zwykle serdecznie Was zapraszam do naciśnięcia dzwoneczka i zasubskrybowania mojego kanału, bo jestem tutaj dla Was, robię filmiki dla Was, oczywiście dla siebie też, no bo lubię porysować czasami, tak. Ale chciałabym, żebyście to Wy decydowali, co chcecie zobaczyć na tym kanale, więc serdecznie Was zapraszam także do komentowania i do wchodzenia w konwersację ze mną, bo na pewno odpowiem na Wasze wezwania. Także czekam. Poniżej. Życzę Wam cudownego dnia, kreatywności, weny i wszystkiego, co sobie tylko zamarzycie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Mua! Naprawdę. Idź sobie. Za mały knur. Mm.